Trenerze, trzy punkty, wynik pięć do jednego. Wydaje się, że plan wykonany.
Tak można powiedzieć, dokładnie zakładaliśmy przed meczem, że nie będzie to łatwe spotkanie i boisko to potwierdziło. Zespół MOSP-u złożony głównie z młodych zawodników, ale dobrze wyszkolonych technicznie. To jest drużyna, która już trzeci sezon gra w czwartej lidze, czyli już ma takie przetarcie na poziomie seniorskim, wybiegana. Postawiła nam trudne warunki, nie ukrywam.
No właśnie, teraz przed wami e, ciężki wyjazd e, do Michałowa i też przystąpicie do tego meczu osłabieni, bo zawieszony za kartki będzie Daniel Kasprzyk.
No na pewno Daniel, Daniel powoli wraca do bardzo wysokiej formy, jaką prezentował powiedzmy przez lata występów w Ł K S-ie. Będzie to na pewno, odczujemy ten ubytek, ale z drugiej strony mamy naprawdę szeroko wyrównaną kadrę, chłopcy fajnie pracują na treningach i musimy sobie z tym jakoś poradzić. Nie patrzymy na to, jeżeli ktoś wypada, ktoś wchodzi w jego miejsce i musi sprostać zadaniu, czyli godnie go zastąpić.
E, mecze z Białymstokiem to zawsze dla zawodników z Łomży, dla kibiców są mecze takie o sześć punktów. E, faktycznie też tak było w szatni.
Czy o sześć punktów? My do każdego meczu podchodzimy i gramy o trzy punkty. Czy mecze z Białymstokiem. Generalnie przed sezonem cel był jeden, wygrywać każdy kolejny mecz, patrzeć, patrzeć pod kątem najbliższego meczu i tak do tego podchodzimy. Nie patrzymy, czy to jest Białystok, Michałowo, Zambrów. Chcemy po prostu grać, wygrywać, punktować, dawać radość kibicom, strzelać bramki. Myślę, że po tym stylu to widać, tak, że, że gramy naprawdę ofensywnie, stwarzamy dużo sytuacji, a to się przekłada na strzelone bramki.
No właśnie, kibice mogą być e, zadowoleni, chce się aż przychodzić na stadion, bo strzelacie bardzo dużo u siebie.
Dokładnie, no na tym to ma polegać, tak? To, to jest tylko, tylko czwarta liga. Yy, ludzie, ludzie przychodzą, szukają tej rozrywki, a nic nie daje takiej przyjemności, jak zobaczyć ładne, ładne bramki, tak? Ofensywną piłkę.
No na pewno było, było trochę trudniej niż w poprzednich meczach tutaj u siebie, ale spokojnie sobie z tym poradziliśmy. Przy, przy odrobinie szczęścia mógł, mógł wynik mógł, mógł być jeszcze wyższy, więc co prawda, no, jak to, jak to młodzi chłopcy, którzy tam grali, no, walczą, e, starają się ze wszystkich sił, ale no jednak e, jakość, jakość była po naszej stronie i było, było to widać i, i widać to na, na tablicy wyniku.
Jesteś wychowankiem L K S-u Łomża i jest coś takiego, że motywacja na mecze z drużynami z Białegostoku jest trochę większa niż powiedzmy z Tykocina czy z innej miejscowości w województwie?
Może kiedyś tak <laughs> było, ale teraz już, już nie, no już trochę tych meczy w życiu zagrałem z różnymi zespołami, więc teraz nie za bardzo, nie za bardzo to na mnie działa. Ja, ja wychodzę na każdy mecz tak samo.
Nie muszę się jakoś motywować, po prostu wierzę w swoje umiejętności i tyle.
Y, Imponująca jest na pewno wasza współpraca z Rafałem Maćkowskim. Y, To widać gołym okiem i to też przynosi widoczne, konkretne rezultaty.
No tak, tak, tak. To, to, to tego nie da się ukryć, że, że się dobrze rozumiemy i właściwie nawet nie musieliśmy za długo ze sobą trenować. Eee, I to raczej to wszystko wychodzi naturalnie, więc tak, tak, jak, tak jak powiedziałeś, to jest, to jest widoczne. Na pewno, na pewno ta współpraca jeszcze idzie, idzie z tygodnia na tydzień do przodu, a uważam, że będzie jeszcze, jeszcze lepiej. Eee, no bo tak jak powiedziałem, to wszystko wychodzi naturalnie, my nie ćwiczymy żadnych zachowań, po prostu rozumiemy się na boisku, czujemy, czujemy jak, jak mamy się zachować jeden w stosunku do drugiego i, i to jest najważniejsze.
I w tym sezonie sprawiacie, że kibicom może chcieć się przychodzić na stadion, bo strzelacie bardzo dużo goli.
Yy, tak, to prawda, to prawda. Yy, wiem, że bramki jakby, yy, ilość bramek determinuje też ilość osób na trybunach, i, ale też uważam, że jakość gry, yy, jakość poszczególnych zagrań też, też to ma, ma duży wpływ moim zdaniem, bo z perspektywy kibica fajnie jest zobaczyć jakąś ciekawą e, akcję, zachowanie, sztuczkę i tak dalej, więc staramy się to robić, ale oczywiście zachowując e, wszystkie e, zasady taktyczne, które mamy, mamy w defensywie, w, w ofensywie to już zdajemy się na swój talent i, i jakby intuicję.